Ej, dzieciaku, co się tak drzesz? Łopaty nigdy nie widziałeś?
I ten złote jabłko. Bardzo ładny. Bogaty.
No i znowu Marv i Harry. Jak to się dzieje, że oni zawsze biorą najlepsze domy?
Od 25 lat próbujemy się tu włamać, a w tym domu zawsze ktoś jest. Dobra, wrócimy tu za rok.
Nie mogę znaleźć szczoteczki do zębów, więc kupię sobie nową. Jestem w dobrej formie.
Kevin sam w domu w Wigilię o 20 w Polsacie.